Siemaneczko, ja jestem PLEYBOX, a to jest mój kanał PLEYBOX. Będę nagrywał na YouTube'a nie tylko, jak widzicie, Minecrafta, ale to przede wszystkim Minecrafta, a, ale też może Stumble Guysa czasami, yy, FIFA, no byłą FIFA, yy, jeszcze Duolingo i może jeszcze jakieś gierki, nie wiem jeszcze, ale głównie to, to przede wszystkim Minecrafta. E, aktualnie jestem na serwerze na serwerze Kret M C na F S M P. Moje pa- państwo to o, K francuskie, no Królestwo Francuskie i, i właśnie jak, jak chcecie, to no nie zawsze jestem online, ale na pewno jestem. No to chyba wszystko z, z takich spraw organizacyjnych na temat e, kanału. Mm. Jak będziecie chcieli sobie do, dołączyć, to, to serdecznie zapraszam. No i to tyle.